Witam serdecznie i zapraszam na wznowienie zdrapki Ekstra Pensja. Dzisiaj mam pięć zdrapeczek po pięć złotych, pięć na pięć. Numerki wybierałam sama. dwadzieścia pięć, piętnaście, czternaście, trzydzieści dwa i trzydzieści trzy. Mam nadzieję, że chociaż jedna zdrapka da jakąś wygraną. No i kupiłam wczoraj Ekstra Pensję jeszcze poprzednią wersję. Mam z numerkiem trzydzieści pięć. No mi się bardziej osobiście podoba ta różowa, a Wam biała czy różowa? Dajcie znać w komentarzach, a ja zapraszam na drapik. Drapiemy. I tak myślę, zaczniemy od czternastki, czyli po kolei od najniższego numerka, później będzie piętnaście, dwadzieścia pięć i zaczniemy trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. A na koniec zapraszam, zdrapiemy sobie ten numerek trzydziesty piąty starszej edycji. Zaczynamy od numerka czternastego. Wygrywające liczby
trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, jedenaście oraz czternaście. Szukamy. dwadzieścia osiem blisko. sześć, trzydzieści dwa obok. jeden i ekstra pensja. Jak znajdziemy dwie, to wygramy główną wygraną. siedem nie ma. dwanaście blisko. trzydzieści znów obok. szesnaście i ostatnia szansa dwadzieścia dziewięć. Mamy pierwszą zdrapkę, niestety pustą. Tak, po kontrolnych. Czas na numer piętnaście. Ja tu obstawiam, że będzie wygrana. Szukamy dwa, dziewięć, trzydzieści dwa oraz sześć. dziewięć jest wygrana i zobaczcie, jest piątak. Mamy pierwszą wygraną. Nie będziemy na zero. trzydzieści jeden blisko. Trójeczka również. cztery nie ma. dwadzieścia dwa. czternaście. dwadzieścia siedem. Ekstra pensja. Ósemeczka i ostatnia siedemnaście. No to mamy na tej zdrapce pięć złotych. S S to są kontrolne. Numerek dwadzieścia pięć. Wygrywają liczby cztery, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy oraz dwa. A mamy trójeczkę. jeden, siedem, dwadzieścia trzy i trzydzieści jeden. Nie pasuje. dziewiętnaście, dziewiątka, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem i dwanaście. Pusto.
dwa do jednego. No i numerek trzydzieści dwa. Szukamy. dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, trzynaście i dwadzieścia siedem. jedenaście, dwanaście, jeden, piętnaście, ekstra pensja. dwadzieścia cztery blisko, siedemnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć i dwadzieścia dziewięć pusto. trzy do jednego i numerek trzydzieści trzy jest to ostatnia nasza zdrapeczka. piętnaście, trzy, trzydzieści jeden wygrywa i dwójeczka. Szukamy. Trzynastka, dwadzieścia siedem, siedemnaście, dziewięć, jeden, blisko. dwadzieścia trzy, myślałam, że trójeczka będzie. Ajajaj, dwadzieścia dziewięć, cztery, czternaście i szesnaście. No niestety, myślałam, że dwie zdrapeczki wygrają, a wygrała tylko jedna, czyli mamy pięć złotych. No słabiutko, mam nadzieję, że u Was premierka wznowienie lepiej wypadnie, a ja Was zapraszam jeszcze na tą starszą wersję z numerem trzydziestym piątym. Szybciutko ją drapiemy. Uuu, gorzej się drapało tą wersję. <laughs> trzydzieści, szukamy, czternaście. Ślisko, ojej, dziewięć i, i dwójka wygrywa. A mamy dwadzieścia osiem, oj, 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 no to naprawili. Lepiej się drapie nowszą wersję. cztery. Nie ma, trzy również, siedem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, ekstra pensja, trzydzieści dwa i piętnaście. Niestety pożegnaliśmy się z tą zdrapeczką. <laughs> Wersja różowa, bye bye. Też pusto. Do zobaczenia, cześć!